Siemanko, siemanko. Kolejny nowy dzień. Dzisiaj tak, Wielki Piątek, czyli Wielki Post. No akurat w Korei Wielkanoc to nie jest jakieś tam święto, które ich urzekło, czy które oni tam stosują. Jest to po prostu dla nich normalny dzień. Oni mają inne święta, które bardziej są dla nich ważne niż jakaś Wielkanoc. Też to nie jest jakiś kraj super chrześcijański. No, ale co, dzisiaj dzień głosowania. Today is the vote election, yes?
Yes.
What, for president or for parliament?
For the Party.
For the party, no okej. Dzisiaj tak, głosowanie na partie, tak, rządzące. Dzisiaj dzień głosowania. No i dobra. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Idziemy zobaczyć. Zapraszam do oglądania. No, witam. Taką w ogóle sobie postanowiłem powiedzieć anegdotkę dzisiaj o pewnym polskim obywatelu, który jest chory na koronawirus, tak, w Korei. No i powiem, jak to mniej więcej się stało, bo z tego, co jest wyczytane w gazetach, no. Najpierw był w ogóle jakiś Polak tutaj w Korei, co mieszka, pracuje, żyje i zachorował w ogóle na koronawirus, tak, więc leżał oczywiście w szpitalu, odizolowany i choro. No, ale pewien kolega postanowił go odwiedzić w tym momencie. No i przyleciał do Korei, żeby go odwiedzić. No i oczywiście jak przyleciał, to postanowili, nie postanowili, tylko oczywiście powiedzieli, że obowiązkowa jest kwarantanna 2 tygodnie. No i powinien pozostać 2 tygodnie w domu. Oczywiście tak powiedział, tak, że zostanie, tam podał adres i wszystko elegancko. No ale jak to sprytny Eskimos se postanowił, co on będzie sobie siedział w domu, jak on się czuje dobrze, nie jest chory, co oni mu tam wymyślają, i sobie chodził. Nie pozostał w domu, sobie chodził po Seulu, bodajże, bo to było w Seulu, tak.
I chodził sobie po różnych miejscach, tam barach, u dentysty nawet był i w ogóle i próbował dojść, i próbował w ogóle odwiedzić swojego kolegę w szpitalu, no ale oczywiście nie było pozwolone, bo nie można, bo to jest odizolowane, nikt nie może wchodzić, tym bardziej do chorych na koronawirus, żeby nie było kontaktu. I gdzieś po tygodniu, czy tam może 8 dniach, ten oto osobnik, sprytny Eskimos, poczuł się źle, zaczął źle się czuć, tak? Zaczął mieć jakieś tam zawroty, wymioty, jakieś tam duszności i poszedł do szpitala, że coś z nim jest nie tak. No i co się okazało, że z nim jest nie tak? Że ma koronawirus. No i oczywiście zaczęli go sprawdzać, czy jak długo tu jest, skąd on jest i w ogóle. No i okazało się, że w ogóle jak on w ogóle zachorował na tego koronawirusa, przyszedł tutaj, jak on powinien być na kwarantannie. No i co najlepsze, on cały czas się wypierał, że on nigdzie nie był, że on siedział na tej kwarantannie, że on był w domu, że on po prostu się tak poczuł źle i się zgłosił tutaj, że jest tak. No ale to jak to Korea oczywiście sprawdziła w ogóle jego telefon i po telefonie, po sygnale tego GPS-a sprawdziła, czy na pewno był w domu. No i okazało się, że nie był w domu, że sobie chodził, tak, w prawo i w lewo w ogóle, więc zaczęli się pytać jego dokładnie, gdzie on był, żeby po prostu uprzedzić tych ludzi, te miejsca, że w tych i w tych godzinach, w tych i w tych miejscach była osoba zarażona tym właśnie wirusem, żeby się pozgłaszali, żeby też ich przebadać, żeby to w ogóle jak najszybciej, tak, zapobiec. No i oczywiście sprytny Eskimos się wypierał, że on nigdzie nie był, że on tylko do sklepu chodził, tak. No ale się okazuje, że zaczęli sprawdzać to dokładnie w ogóle, cały ten sygnał, tak, GPS-a, żeby dokładnie to sprawdzić, gdzie on był w tych miejscach, bo im coś nie odpowiadało w ogóle jego odpowiedzi. Mieli jakieś podejrzenia do niego i się okazało, że znaleźli, że chodził po tych właśnie wszystkich miejscach, w barach, restauracjach, w ogóle u dentysty. I w ogóle, no, taki to był sprytny Eskimos. I teraz ogólnie to nie tylko on, to nie tylko Polak, bo i inni zagraniczni ludzie tak samo właśnie robili.
No ale ogólnie Koreańcy z tego powodu są bardzo w ogóle źli na tę osobę, na to, jak on tak mógł postąpić w ogóle, że był na tej kwarantannie i w ogóle, a co najlepsze jest to, że on był na tej kwarantannie i mu przywozili jedzenie przez 2 tygodnie, tak? Żeby nie wychodził. I on tylko się zapierał cały czas, tak, że on wychodził tylko po jedzenie, bo to jedzenie mu nie smakowało, bo on jest Europejczykiem i mu nie podchodziło w ogóle też, że on musiał wyjść do sklepu i tak, żeby sobie kupić coś innego do jedzenia. To już w ogóle zirytowało w ogóle rząd koreański, bo to jest naprawdę już przesada. Nie dość, że mu zagwarantowali jedzenie, dowozili, to on sobie jeszcze tu marudził w ogóle. Taki sprytny Eskimos. No. I to chyba tak w skrócie. Trochę się pomieszałem, trochę chaotycznie to opowiedziałem. No, ale to taka historia Polaków. Idzie zjeść w ogóle w ten Wielki Piątek, Wielki Post. Dobrze, że tutaj nie ma takiego wielkiego postu. I tyle. O, takie zupki dzisiaj wjechały. Jak widzimy, gorąca zupka, pełna warzywek, smakołyków. To chyba jest jakaś fish soup też. A tutaj mamy takie zimne nudle. Same makaronik, wygląda pysznie. No i co, Wielki Post trzeba zajadać, tak? Smacznego. Więc co mamy w tej zupie w ogóle? W zupie mamy jakieś takie ala kraby, tak? Mamy i kreweteczkę mamy. Mamy i jajeczko. Mamy takie jakby śliwki z palmy. No i innych rzeczy, o, makaron mamy, tak? Makaronik, mamy muszeleczki, tak, małże. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle. O, zaparowało w kamerze. <laughs> No, jest po prostu przepyszne, jest bardzo dobre, gorące, takie słodziutkie. A w drugim to jest zimne, to są nudle takie robione jakby z kaszy gryczanej, dlatego one są takie ciemne, wyrobione. I też tam jest i jajeczko są, tak, i są kiełki, i ogóreczek, i to wszystko jest w takim sosie lekko pikantnym, kurde, papryczki. No, tak to mniej więcej wyglądają zupki.
No, a tutaj się znajdujemy w jednej takiej głównych ulic, tak jak widzicie, o, różne flagi, kolory. Przyjdę tu któregoś wieczoru pokazać wam, jak wygląda w nocy w ogóle. Tutaj jest taka, jakby powiedzieć, nocne życie, tak? W Changwon tu się dzieje. Tu sobie przychodzą ludzie popijać soju, jeść wieczorem, czy tam muzyka, czy tam karaoke, czy cokolwiek. No, zaraz, czy karaoke. Powiem wam potem o karaoke, jak to wygląda koreańskie, bo koreańskie karaoke to w ogóle znaczy burdel po prostu. No, to tak tylko taka wzmianka. O, taka ulica pełna kolorów, w nocy to się wszystko świeci. Kolorki są, flagi całe, o. Od groma młodych ludzi, studentów, o. I tyle. No dobra. Zupka zjedzona, Wielki Post, była pyszna. Teraz czas na deser. A teraz no co, jeśli chodzi o kuchnię w ogóle koreańską, no to jest oparta mniej więcej na mięsie. Jest tu dużo mięsa, dużo świnki, porku, tak, wieprzowinki. No, ale jeśli chodzi o wegetarianów, to też jest, znajdą swoje rzeczy, mają dużo warzywnych rzeczy, bardzo pysznych w ogóle, jako wegetarianie też znajdą. Na pewno nie jest to tak łatwo i rozpowszechnione jak w Europie, ale jest od groma jedzenia wegetariańskiego. O weganów to nie wiem, bo w ogóle nie interesuje mnie to, to nie za bardzo się zagłębiam. Ale jeśli ktoś lubi mięsko i pojeść trochę mięska, no to w Korei na pewno się odnajdzie. A teraz co? Czekamy na deserek. A deser wjechał truskawkowy. Tak jak widać, truskaweczki, bita śmietana, lody. No, syrop truskawkowy pod spodem. O, i mleczko skondensowane oczywiście musi być z góry. O. No, jak to się w Korei mówi? Po zjedzeniu obiadu ma się drugi żołądek na zjedzenie deseru. Tak, smaczne. No i tyle. Taki to Wielki Piątek. Człowiek się najadł, nasłodził deserkiem, idzie leżeć, obejrzeć sobie jakiegoś Netflixa. Tyle. Tak naprawdę nie wiem, co nagrywać w tej całej w ogóle panującej choróbsku. Nie za bardzo wszystkie miejsca są fajne, pozamykane, jest pusto w ogóle. A jakimiś morałami życiowymi nie chce mi się rozwodzić. Także nie wiem, pomyślę. Postaram, nie no nie wiem. Dzięki w ogóle. Jutro nakręcę coś innego.